Witajcie, nazywam się Marta Hajduga i jestem przedstawicielem firmy Ivoclar Vivadent. Zaprezentuję Państwu OptraGate. To jedyny w swoim rodzaju, bo silikonowy rozwieracz jamy ustnej, występujący w trzech kolorach oraz trzech rozmiarach. Pokażę Państwu, jak prawidłowo go zakładać, na co zwrócić uwagę oraz jakich błędów nie popełniać, aby być zadowolonych z tego narzędzia. Zapraszam. Dwie najważniejsze zasady. Pierwsza, prawidłowo dobierz wielkość OptraGate'a. OptraGate ma trzy rozmiary: junior, small i regular. Na każdym opakowaniu jest miarka. Odcinki odpowiadają odległości pomiędzy kącikami ust w pozycji spoczynkowej. Zbliż więc OptraGate'a i porównaj, któremu odcinkowi jest u pacjenta bliżej. To jest bardzo ważne, ponieważ dobranie zbyt małego OptraGate'a będzie powodowało jego wypadanie, a zbyt duży będzie uwierał pacjenta w trakcie zabiegu. Druga zasada: prawidłowo wprowadź OptraGate do przedsionka. Po rozpakowaniu zobaczysz dwa pierścienie. Wewnętrzny to ten grubszy, wchodzący w całości do przedsionka. Zewnętrzny to ten cienki. Aby ułatwić wprowadzenie OptraGate'a, posmaruj pacjenta wazeliną w przedsionku, jak i na zewnątrz. Złap go w linii środkowej za pierścień grubszy i poproś pacjenta o lekkie rozchylenie ust. To bardzo ważne, żeby tu było lekko i luźno, aby policzki nie dawały nam oporu. Wprowadź z prawej strony, wprowadź z lewej i lekko puść. Jeśli jest kłopot z wprowadzeniem do, do części dolnej, jak i górnej, możesz pomóc sobie lusterkiem. Jeśli nie, OptraGate założony. Jeśli jesteś higienistką stomatologiczną, lekarzem, dentystą, to jest narzędzie dla Ciebie. Wszelkiego rodzaju profilaktyka, higienizacja, wybielania, ale również i szlifowanie czy wypełnianie ubytków. Dużo łatwiej przeprowadzić takie procedury, pracując z OptraGate'em. Nie wymieniasz wałków, nie prowadzisz dodatkowej procedury obsługi pacjenta, bo z-, za to odpowiedzialny jest OptraGate. Pozdrawiamy!